Aquatex Beskidy. Twoje studnie głębinowe.
Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zaprosić trochę nietypowo na ostatni odcinek Moplikiem Przez Świat, bo jestem tutaj z tym młodzieńcem, który był na wyprawie, pan Andrzej.
Cześć.
Który został już emerytem i mamy już dożywotnie sponsorowanie na resztę wyjazdów do końca życia. Ale nie o to, nie o to chodzi, bo nie mówiliśmy w ogóle wcześniej o tym. Było dużo na Facebooku, bo zrobiliśmy taką akcję przed wyjazdem, znaczy na całym wyjeździe. Zbieraliśmy kasę na naszą znajomą Maję i uzbieraliśmy ile?
Galica? siedemdziesiąt dwa, chyba pięćset czy coś.
siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset, kosmiczną kwotę, a nie chodzi o to, żebyśmy się chwalili, żeśmy uzbierali, tylko chcieliśmy jeszcze raz podziękować wszystkim darczyńcom za kupę fanu i zajebistą robotę. Dziękujemy jeszcze raz.
Za hojność, za miłe słowa. Bardzo dziękujemy.
No i lepiej nam się podróżowało. A popatrzcie, popatrzcie się, pozdrawiamy was jeszcze wszystkich z naszych pięknych Beskidów. Nie wiem, czy widać. Babia Góra, Tatry jak na dłoni, pan Andrzej i Pelasia Melasia, mój pies. Zapraszam na ostatni, a może nie ostatni, ale chyba ostatni. Postanowiłem, że nie pojadę na Pik Lenina. Raz, że moja opona była już w opłakanym stanie i nie mogłem nigdzie od ręki dostać nowej, a szczerze mówiąc miałem już dość offroadu, kierunek Biszkek. W stolicy zabawiłem dwa dni i postanowiłem odwiedzić największe jezioro Kirgistanu, Isyk-Kul. A dokładnie mówiąc znalazłem miejscowość Czałponata, dwieście sześćdziesiąt kilometrów od Biszkeku. To jest ichniejszy kurort. Większość Kirgizów właśnie w sezonie letnim wypoczywa nad jeziorem Isyk-Kul. No idę do portu, nie wpuścili mnie głównym wejściem, ale przekupiłem ochroniarza jednym piwem. Niby port, a akurat powiedzieli mi na recepcji, że to jest obiekt strategiczny. <laughs> Kurwa, ruski są przechuje. Widzicie? Piękne klimaty. Stary ruski port. I Sukul jezioro, największe w Kirgistanie. Super. Haha, to jest to.
I tu sobie siądziemy i mamy piwko do wypicia. Tam jakaś stara fabryka. Tam jakiś bar. Piękna dziadowina. I to mnie się podoba właśnie. W takich wycieczkach. Takie klimaty. To jezioro jest jak morze. Piękna ruska łajba, a tu przed nami jakaś barka. Ale ogromne. Otoczone górami. Schodki. Chyba tam pójdę. Tak to wszystko wygląda. Powiem wam, że jest klimat. O kurwa. Jak mnie tu zaraz złapią, mnie tu zamkną za szpiegostwo. Patrzcie. Patrzcie, jaka łajba. Woda. O kurde. Nie mogę tego. Czekajcie. A. Może tu. Nie. Pozamykam. Znaczy, ja to otworzę. Na spokojnie za chwilę. Hopa. Czy jakoś tak. Ja sobie tu jeszcze połażę. Tu jest, tu jest elektronika. Trzeba wgrać softa nowego. Bo nie, nie rabataje. Ty, ale tu jest kabel. Fajnie by tam było wejść. Kłódka. A, Kubusie. Kurwa, wszystko pozamykane. Kończę, bo, bo mnie wezmą za szpiega. Jadę dalej. No i tu jest budka ochroniarza, czego przekupiłem jednym piwem, ale nie wiem, czy jest. Zdравствуйте. A zamknięte na kłódkę. O kurwa, tu też zamknięte. Jak ja teraz się wrócę? Pozamykali, nie? To są jaja. Po, pozamykali mnie tu. No nic. Idę szukać jakiejś dziury w płocie. No chłop pozamykał i poszedł. Dobra. Tak wygląda ta tajna baza wojskowa. Piękny pomnik Lenina. Halo. Sio, posmatrił. Sio, okej. A ty po, pozakluciał bramy.
Я позакрывал, свет включил.
<laughs> Ja musiał przez płot.
А, надо было там
A, ja, nie problemu. Okej. Spasiba.
Ничего, нормально.
A kto to работает?
Это директором были они, бывшие директоры.
A dyrektorem. sześćdziesiąty trzeci to była komuna, C C P R. A to była wojenna baza? Nie wojenna.
Войну нет уже.
Nie, ry, rybacka.
Рыба это, э, груз, груз возили это в Каракол.
A Azioro сколько kilometrów?
сто семьдесят семь наверное.
sto siedemdziesiąt. O, больше.
сто семьдесят пять, наверное.
I ryb, rybu mnogo?
Рыбы уже выловили все.
Wyłowili co? Ja tu z Marty na bazarze sprzedają ryby.
Да, сейчас это снова вот мальки, мальки запустили.
Aha, aha, aha.
Сейчас они уже выросли вот такие.
Aha.
И сейчас
I, a no, nowe nie, nie zarybiają? Maleńkie ryby nie?
вот маленькие малютки.
Taksi przyjechało. Moment, minutku. No i co tu jeszcze? Skąd?
Я говорю, это в двадцать шестом году это она открылась, это как порт. А сейчас уже две тысячи двадцать четвёртый год.
Ja. Na siedemdziesiąty trzeci сколько ludzi tu rabatało?
Вон написано.
O, jest mój biker. <laughs> Trzeci сколько ludzi rabatało? sto, dwieście, tysiąc.
Где-то около пятисот, наверное, шестьсот человек.
A teraz?
А?
A teraz сколько rabataje?
Я?
Tylko ty?
А, охранников?
Aha.
Нас десять человек.
Ja, a na całym zakładzie.
Ага.
dziesięć?
десять.
No nic.
Мы по двое стоим. Одни сутки стоим, два отдыхаем.
Aha, aha.
Бала кезимде, бала сезимдер баарын билесиң. Чыгабыз жекеме жеке, чыгабыз мекеме бекем. Сыналгы себеби экен, чын биздики теке. Чыгабыз жекеме жеке, чыгабыз мекеме бекем. Сыналгы себеби экен, чын биздики теке. Бардыгын ой баскан колдо кәсип баягы, ойдон кетпей ойлоп сабак аягын. Бири кебин даярдаса, экинчиси таягы. Бир болбосо сөз ташыган тандай албай каягын. Каягымда барам дейт, каягында барам дейт, таянган барагым дейт, маңдайынан тери кет, кандай урат элбирет, багың кетип терпитет, бири болсо кууп жет, бири кийин ойдо жет, кетти желек желбирет.
Te dwieście parę kilometrów, które potrzebowałem, żeby dostać się nad jezioro, przebiegło bardzo sprawnie. Ale muszę powiedzieć taką ciekawostkę, jak przez całe czterdzieści dni na mojej podróży nie zatrzymała mnie ani raz policja na drodze, nie mówię o jakichś punktach kontrolnych. Także na odcinku dwustu kilometrów miałem do czynienia trzy albo cztery razy z policyjnym radarem, ale na szczęście nie zapłaciłem mandatu. Raz jakąś symboliczną kwotę, porozmawiałem, wymieniłem się jakimiś gadżetami z policjantami, także są bardzo nastawieni przyjaźnie do turystów, a szczególnie na motorach.
Wczoraj był Związek Radziecki, a dziś dotarłem do jakiejś, zrobiłem sto pięćdziesiąt kilometrów, dotarłem do pięknej miejscowości, taki kurort. Powiedziałbym nawet, że coś takiego jak nasz Sopot. Wspaniały. Widać, że to zrobione nowe. I tak ciekawostka. Popatrzcie się. Kaplica katolicka, muzułmańska. Tam nie wiem ten znaczek jak, jaki tam jest. Tam jest półksiężyc. Tam jest jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kaplic innego wyznania. Problema. Nie ma podrzynania gardeł. Można się bawić? Można. Naprawdę kurorcik fajny, nowoczesny. Trochę na ruski styl, ale jest klimat. No i tu są jakieś takie atrakcje, sklepiki, pamiątki, no jak to w każdym kurorcie jest. Z tyłu góry. No pięknie. Tu też jakiś amfiteatr. Idę w kierunku morza, bo to jest jezioro, ale ja to nazywam morze, bo jest sto siedemdziesiąt kilometrów długie i pięćdziesiąt szerokie w miarę. Tu oczywiście jak w Związku Radzieckim musi być pomnik Jakub Abchanow. Fajnie wygląda wszystko. Nawet jest kobieta z cyckami gołymi. W muzułmańskim kraju, w islamskim, muzułmańskim. No, tu mamy amfiteatr, tam jest plaja, tu mamy molo, tu mamy jakiegoś czarownika z krainy Oz. Kurde, jaki patrzcie się, nawet dość duży statek tam stoi wycieczkowy. Fajnie to jezioro jest całe w dolinie. Znaczy nie wiem, czy całe, bo go siedemset kilometrów trzeba zrobić, żeby go, żeby go objechać. Zobaczę, jak się wyrobię w czasie, to objadę. No tu też jakieś takie muzułmańskie pamiątki, bardzo fajne. No taki standard jest ok. Patrzcie się, jakie piękne molo. Niedługie, ale piękne. Powiem wam tak, jak tu się mówi, ja przyjechał ku wam oddychać, bo ja muszę pooddychać, bo już mam dość tyrpacki tego wszystkiego, znaczy tych pięknych moich przeżyć, ale już, już zakończyłem temat eksploracji miejsc, yy, że tak powiem, górskich i tak dalej. Bo w miarę co chciałem, to widziałem. No i teraz się poplątam, podpoczywam, popływam, a nawet wam powiem, są wyprawy nurkowe i jak pokazywali mi zdjęcia, ciekawe rzeczy. Jak zostanę do jutra, to pójdę sobie ponurkować. Tam widać, jak latają na, na spadochronie. Woda słona, ale bardzo ciepła. Nawet jest tu akwapark taki duży. Teraz dochodzę tu do końca. No dziś taki ma, mamy typowo turystyczny dzień. No i bardzo fajnie. No i teraz przechodzimy przez to okno. No i koniec tego dobrego. Po trzech dniach spędzonych nad jeziorem Issyk-Kul, typowo w charakterze turystycznym, czas wracać do Biszkeku, gdzie zostało mi jeszcze bodajże cztery albo pięć dni, które poświęcę na prezenty, na zakupy, na degustację pysznych rzeczy. Oczywiście muszę odwiedzić kasyno, ale zobaczycie to później na filmie.
Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do następnego spotkania na kolejnej wyprawie. Aha, jeszcze taka ma-, naszła mnie dygresja, że jak macie zamiar robić Pamir Highway, to myślę, że za dziesięć, może za piętnaście lat już tej drogi kultowej nie będzie, bo Chińczycy mają rozmach.
Махаббат арзуу мени сүйүүм куралым, аздектеп аруу жытын сен деп туямын. Бакытты сүртүп алып гүлүм жүзүмө, кулпурам сен жиберген аппак сүйүүңө. Кубулуп нурдай өчпөй жанамын, жалындап күйүп сага барамын.
Jestem na największym bazarze, chyba w Kirgistanie. To jest niewyobrażalne. Ja przypuszczam, że ten bazar może być wielkości prawie węgierskiej górki, chociaż nie jestem w stanie tego ocenić, bo tego się musiałbyś to z lotu ptaka oceniać. Na razie jestem na zakupach. Jeszcze takie dwie torby już gdzieś tam zostawione u handlarzy. Pokupiłem prezenty. Niemożliwe. W końcu wychodzę. O, przepiękne. E, ja pierdzielę, wyszłem. Powiem wam, że no tysiące, a tysiące, miliony rzeczy. Ty na, tylko najgorsze jest to, że kupiłem czapki, chyba z dwadzieścia czapek kirgiskich oryginalnych. Zostawiłem u chłopa. <laughs> Nie wiem, gdzie to jest. A teraz udaję się na mój ulubiony dział kulinarny. Spasiba. Nawet jest ichniejszy K F C. Powąchaj. Horse milk.
No, yeah, yeah, yeah.
Posłuchajcie. Opifa-, jakbym mógł opisać smak, jak, to to jest tak, jakbyście wzięli jakieś popłuczyny z mleka skondensowane, zamoczyli tam jeszcze z baraniego futra i oscypki jakieś sfermentowane.
Yeah.
No masakra. I jeszcze jakby się tylko koza zesrała i rozmieszali to mikserem wszystko.
Yeah.
Będę to musiał... Ty chcesz? Chcesz kumys?
No, thank you.
Please.
No, no, no.
Please.
No, thank you.
Dasz. Rybionką.
Ah,
Bo ja tego nie haczył. <laughs> Do swidania, Kirgistan. Dobra, do swidania, ciao. hundred. Super. czterdzieści groszy taki chlebek. Idę, po już tam zamówiłem coś do jedzenia, takiego innego. Można adno, to jest czaja, a to jest y, pszenica, pszenica. Daj mi adno. Maleńki. Ta, pszenica. Tu mamy herbatę, tu mamy z pszenicy sfermentowany napój, a tu mamy małako, ja? Maslanka. A, ta, ta, ta. Ciut, ciut, ciut. Ja popróbuję. O, powiem wam, że tak to wygląda.
Jest to sfermentowana pszenica. Smakuje jak... Smakuje, zaraz wam powiem, jak smakuje. <laughs> Samsy. Aha, ja. Tu się samsy. Aha, a tu w piecu się pieką. No i tam przyklejają do tego pieca, bo te wszystkie te piece tak są. No a tu już jestem w, jak zwykle w takiej knajpce. Powiem wam tak. Zupę już jadłem. Poszłem dziś w zwierzynę futrzastą. To smakuje, śmierdzi starym kocem, takim z P R L u, jak były dawniej. A smakuje tak jak, no rzeczywiście jakby pszenicę, tak, taka maślanka z pszenicą takie, no tak. Teraz zamówiłem sobie także grillowanego jaka. I to jest jakieś ich takie danie, miężno, ich ten. Już jadłem mięso z jaka. Delikatne, bardziej zbliżone do krowy niż do, niż do kozy czy czegoś takiego. Ale bardzo dobre, takie bardzo delikatne, pyszne. Uruchomiłem swoje stanowisko handlowe w Biszkeku na targu, ponieważ jest takie skromne i biedne, ale jest. Powiem wam, że jedną już sprzedałem, a jeszcze mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bo stało się tak, że mieliśmy czapki i rozdawałem dzieciom, ileś tych czapek miałem dużo. I nie wiem, jak się to stało, jakaś mi się e, zostało mi kufrze. <laughs> Teraz znalazłem, że tyle mi czapek zostało, nie wiem, zapomniałem o nich. No i po prostu se tu stoję i handluję. Czapku, czapku, czapku. Chociaż czapku? No na razie idzie słabo, ale...
Жайдары сундуң колуңду. Кайыр деп күлүп жылмайып, жайдары сундуң колуңду, жайдары сундум, жайдары сундум колуңду.
To jest jakieś kurwa batol. Stoję dwie godziny w tym tłumie. Masakra. Jestem na jakiejś imprezie, święto narodowe. Większej masakry w życiu nie widziałem. Staliśmy dwie godziny w tłumie, ludzie mdleją, dzieci kurwa płaczą, babki umierają. I oni teraz o godzinie dwudziestej trzeciej przy tylu ludziach będą rozkładać barierki. Chcieli śpiewać Ałła Pugaczowa, ale nie wiem, czy mam ochotę tu siedzieć.
Dałem to całą rezydencję naokoło. Tak to wygląda. Kurde, z tyłu ogrody, cudawianki. Robi wrażenie, wszędzie naokoło trawka normalna, europejska i wypas pełny. Jeszcze ciekawostka, popatrzcie się. Po całym Biszkeku są takie kanały, po calusieńkim i wszędzie płynie woda. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, bo tu jest niby płasko i nie, nie, nie lało tu no, od miesiąca, jak tu jestem, to raz coś tam pokropiło. Tam jest mój kask. Popatrzcie się. Jak przeżyć za małe pieniądze w dużym mieście? Już to mamy z Andrzejem opanowane w krajach azjatyckich. Jestem w kasynie w Biszkeku. Chyba już trzeci albo czwarty raz. Tak to wygląda, że nie ma sensu iść do restauracji. Idziesz do kasyna, bierzesz sobie, ja dziś wziąłem trzydzieści dolarów. Gram już, siedzę już tu, gram to chyba z półtorej albo nawet dwie godziny na najniższych stawkach, bo jakby nie jestem hazardzistą, tylko przychodzę se tu poodpoczywać, pojeść, napić się dobrego drinka i tak dalej. No i tak jak mówię, siedzę tu już, no powiedzmy dwie godziny. Rzuciłem tam chyba dwanaście, nie, piętnaście dolarów, dwa razy po tysiąc tych, teraz tam mam wygrane jakieś raz tyle, czyli tam jakieś tam małe pieniądze, ale to nie o to chodzi, żeby wygrać, bo nie jestem hazardzistą, nie przychodzę tu, żeby wygrać, tylko przychodzę, żeby się zrelaksować. I teraz tak, siedzę, fajne towarzystwo, fajne kasyno, fajna atmosfera. Poszedłem teraz do bufetu. Mam tu problem, bo tu w kasynie ogólnie nie wolno filmować, no ale jakoś tam czaję, chyba jak się wyłączę, to znaczy, że ktoś przyjdzie. Wziąłem sobie sushi, jakieś mięsko, jakieś, jakieś takie, tam są owoce morza i takie, takie rzeczy. No i będę sobie teraz, że tak powiem, konsumował. Za mną z przyczajki jest bar. Nie chcę tak ostentacyjnie tutaj robić tego, bo mnie tu zaraz yy, opierdzielą. No ale tu jest bar, wypiłem już może ze trzy drinki yy, Jack Danielsem. Możesz sobie tu siedzieć ile chcesz. Wziąłem trzydzieści dolarów z hotelu, żeby mnie nie kusiło i żeby nie przegrać, bo najważniejsze, żeby nie mieć ochoty się odegrać, ale ja tego nie mam. Ja tu przychodzę tylko, Andrzej wie, bo już bo my to ogarniamy, już to mamy do perfekcji. To jest baran? Konina! Konina! A ja mogę spróbować? Powiem wam, no konia jeszcze nie jadłem. Nie jadłem konia i nie zjem już konia. <laughs> Muszę gdzieś to wyrzucić. A to?
Это курдюк, баранина, сало.
Ba- baranina, sala. Aha. Здравствуйте. A to co to? Kanina. Mogę tak ciut, ciut, ciut popróbować? Nie wiem, co to jest, jakaś kiszka chyba z konia. To są flaki z konia. Flaki. Mogę, mogę to y, oddać.
No flaki хорошо. Сколько kilo? Tysiąc. Mhm. I to są flaki.
Тысяча сом.
Tysiąc som, jeden kilo. Koń. Koń.
Лошадь.
A to te, to że koń? To że koń. No, flaki z konia y, polecam. Dobra, idę tu na Polszy. Idę tu teraz na stanowisko mięsne. O kurde.
Жаным келтиресиң, сен мага жагасың, назданып күйдүрөсүң. Жашың өтүп кетеби, ниетине жетеби, бир күн бар, бир күн жок, ажал кууп жетеби. Жашың өтүп кетеби, ниетине жетеби, бир күн бар, бир күн жок, ажал кууп жетеби.
Chciałem wam jeszcze tylko pokazać, byłem dziś na zakupach, tak już pomału się y, przygotowuję do wyjazdu, coś sobie pokupiłem, coś żeby wziąć do Polski, ale są fajne rzeczy, żeby wziąć, bo są za dziwne pieniądze. To dziś przytaskałem dwa chlebki z targu, bo chcę do Polski wziąć sobie, wysuszyć, żeby mieć na pamiątkę. Yy, kawior. Od dwóch dni żywię się kawiorem, bo już mam wszystkiego dość. Nie, że cwaniakuję, że jestem milionerem, bo jestem dziadem, ale nie uwierzycie. Czekajcie. Kawior. Kawior kosztuje półtora, nie ma tu ceny, pokupowałem w markecie. Taki kawior, czerwony jest droższy, kosztuje dolar siedemdziesiąt. Czarny jest tańszy, kosztuje dolar pięćdziesiąt. A tu taki dla siebie kupiłem, bo to wiadomo w plastiku tego nie wezmę, bo się rozwali. I jest właśnie pyszny ten kawior, on jest w takim, jak widzicie, w takiej jakby śmietance. Nie, to nie wiem, co to jest, ale pyszne. Pierwszy raz taki jem. No i, no i, no i różne kawiory. Tu, tu jest też kawior w śmietance y, różowej. Kawior, kawior, ka... Chyba po raz ostatni. A może nie, po raz ostatni na pewno z, z moplikiem, z motorem, bo dotarłem do, do bazy firmy Motobird. Znaczy do bazy, no tu składają, rozkładają motocykle. Tu jest, popatrzcie się, furmanki już stoją, opakowane. Ja oczywiście jako ostatni, te jeszcze nie porobione. Tu ludzie widzę też mieli przygody, lampy porozbijane. Wszystko хорошо? <laughs> O, tam stoi Andrzeja motor, a nie chce mi się tam przebijać, kufer sterczy, zapakowany. No i co, tu stoi mój, także warsztat ok, polecam, Motobird, szefowa Ola ogarnia tematy. E, oczywiście, bo jestem geniusz, brakuje mi jakiegoś kwitka z którejś granicy, jak wyjeżdżałem z Uzbekistanu. I nie mam jakiegoś kwitka i będzie problem z wysłaniem motocykla, ale...
Күн батат, кайра таң атат, бирок сенин сулуулугуң кайра.